Witajcie, zapraszam do recenzji Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra. Co do wykonania, a także wyglądu, to oczywiście flagowy poziom, obudowa stanowi połączenie szkła, do tego połyskujący metalowy korpus. Na pewno to masywne, duże urządzenie, ale znajduje się tutaj nieco mniejszy ekran niż w Galaxy S dwadzieścia Ultra i to mi się spodobało. W tym roku Samsung dokonał zmiany wyglądu i każdy Galaxy S dwadzieścia jeden wygląda o niebo lepiej. Zobaczymy na tyle matowe, satynowe, niezwykle fajne w dotyku szkło. W testowanym szarym kolorze gromadzi pewne zabrudzenia, natomiast zawsze szybko możemy je usunąć. Całości dopełnia znakomity opalizujący motyw i to z pewnością może się podobać. Osobiście raczej wolę to urządzenie w kolorze czarnym, wygląda wtedy jeszcze lepiej, z tym, że to kwestia gustu. Sama wygoda trzymania stoi na dobrym poziomie, obudowa na tyle została delikatnie zagięta, ale matowe szkło ma to do siebie, że nie zawsze zapewnia super pewny chwyt tego telefonu. Tym razem wyspę na aparaty wkomponowano zupełnie inaczej, połączono ją z bokami urządzenia. Zauważymy też, że wyspę pokrywa matowe aluminium. Do tego fajnie wyglądają połyskujące okręgi wokół każdego obiektywu i uważam, że wysepka wygląda naprawdę bardzo interesująco. Natomiast zarazem jest ogromna, a także znacząco wystaje, to oznacza, że występuje tutaj chybotanie się telefonu na stole, chyba że korzystamy z pokrowca, który może niwelować wystawanie wyspy. Dopasowanie każdego elementu obudowy okazało się znakomite, klawisze mają dobry, pewny skok. U siebie wyczuwam jedynie, że klawisz zasilania ma swojego rodzaju luz, jeżeli chodzi o spasowanie, ale być może to wada testowanego egzemplarza. Oczywiście Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra wytrzyma spotkanie z wodą maksymalnie półtora metra do pół godziny. Mamy na pokładzie złącze U S B C, Dual SIM, z tym, że nie możemy rozbudować pamięci przy pomocy karty microSD. To spora wada, dlatego że Galaxy S dwadzieścia Ultra oferował hybrydowy slot, a tym samym pozwalał właśnie na rozbudowanie pamięci. Jak zawsze we flagowym Samsungu możemy tutaj skorzystać z usługi eSIM. Na przodzie znajduje się tafla Gorilla Glass Victus, to samo szkło mamy na tyle urządzenia. Ma być bardziej wytrzymałe w razie upadku, do tego nie powinno gromadzić zarysowań i to cieszy. U siebie po tygodniu użytkowania bez folii na ekranie nie zauważyłem żadnego zarysowania, natomiast polecam folię i tak pozostawić, zawsze tego typu rozwiązanie jeszcze bardziej zabezpieczy ekran. Wokół ekranu ramki są niewielkie, ale ta pod ekranem okazała się grubsza niż pozostałe. Co ważne, boki ekranu w tym modelu są dosłownie delikatnie zagięte i to mi się podoba. Fajnie, że Samsung wraca do prawie płaskiego ekranu. Przechodzimy do aspektu bezpieczeństwa. W ekranie zaimplementowano skaner ultradźwiękowy, samo działanie oceniam bardzo pozytywnie. Na pewno działa szybciej i bardziej sprawnie, kiedy porównamy to sobie do Galaxy S dwadzieścia albo Note dwadzieścia, a tam moje oczekiwania co do pracy skanera były spełnione.
Osobiście nie podejrzewałem, że w tym roku działanie może okazać się szybsze, ale jednak pewne zmiany na plus zostały tutaj poczynione. Zawsze za pierwszym podejściem dostajemy się do systemu. Musimy tak naprawdę jedynie musnąć skaner opuszkiem naszego palca i wita nas od razu ekran domowy. Samo rozpoznawanie twarzy bazuje oczywiście na kamerce do selfie, działa to ponownie bardzo szybko. Może jak zwykle pracować na dwa sposoby, pozostaniemy na ekranie blokady albo samoczynnie przeniesiemy się do systemu. W temacie ekranu dostajemy na pokładzie Dynamic AMOLEDa sześć i osiem dziesiątych cala Q H D plus, do tego wyższe odświeżanie osiągające sto dwadzieścia herców. O tym ekranie mogę mówić jedynie pozytywnie, nie zauważyłem dosłownie żadnej wady w tym aspekcie i ponownie Samsung udowadnia, że ma najlepsze ekrany. Natywnie barwy są podbite jak zawsze u Samsunga, z tym, że nie ma efektu, aby okazały się one zbyt podbite. Cały czas pozostają w miarę stonowane. Gwarantowane są znakomite kąty widzenia, wszelkie małe teksty, ikony są zawsze doskonale czytelne. Mamy rewelacyjne, takie prawdziwe, pełne czernie. Możemy aktywować naturalne barwy, nie są wtedy aż tak podbite, ale białe elementy na ekranie wpadają w żółty. Suwakiem dopasujemy temperaturę barwową, ale możemy też dopasować barwy w ramach zaawansowanego ustawienia. Najwyższa jasność może osiągać nawet półtora tysiąca nitów w jasnym, słonecznym otoczeniu. Na pewno wszystko na tym ekranie będzie widoczne. Działanie automatycznej jasności wypada znakomicie, całości dopełnia jeszcze wsparcie H D R dziesięć plus. Co ważne, w tym roku Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra pozwala na korzystanie z rysika S Pen. Na razie to rozwiązanie pasywne, zatem nie komunikuje się z naszym telefonem. Dopiero na wiosnę zobaczymy rysik do tego modelu, który ma gesty znane z Note dwadzieścia i łączy się za pomocą Bluetootha z telefonem. Dodam jeszcze, że każdy rysik działający do tej pory z Note'em działa też z Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra. Natomiast nie wiemy jeszcze, czy zwiastuje to koniec Galaxy Note'a, czas pokaże. Nowością jest automatyczne regulowanie odświeżania, przykładowo do czytania będzie osiągało dziesięć herców, do filmów dwadzieścia pięć, a do grania sto dwadzieścia. Przekłada się to na nieco lepszy czas pracy, bardzo mi się spodobało, że nie czujemy zmiany odświeżania, występuje wrażenie, że system na stałe wymusza sto dwadzieścia herców. To oznacza, że zawsze animacje przewijania są takie szybkie, płynne i to wygląda cudownie. Poza tym ustawienia ekranu zawierają redukowanie światła niebieskiego, do tego ciemny motyw systemu, na tym ekranie prezentuje się to świetnie. Możemy też nawigować po systemie przy pomocy gestów. Na pewno kolejna ważna zmiana to wyższe odświeżanie, które aktywujemy obecnie dla Q H D plus. Wiele osób mówiło, że zabrakło tego w Galaxy S dwadzieścia, natomiast bateria w tego typu konfiguracji ucieka tak szybko, że polecam pozostawienie skalowania Full H D plus, dlatego że różnicy, jeżeli chodzi o szczegóły na ekranie, w zasadzie nie zauważymy. Oczywiście jak zwykle na pokładzie znajduje się Always On Display. Dodam jeszcze, że granie, oglądanie filmów czy też konsumowanie treści na ekranie tego urządzenia to mega przyjemne doświadczenie. Zatem ekran to po prostu najwyższa półka. Wbudowane podwójne głośniki to na pewno wysoki flagowy poziom. Usłyszymy, że to urządzenie gra bardzo głośno i najwyższa głośność robi tutaj rzeczywiście bardzo pozytywne wrażenie.
Usłyszymy do tego, że nasza muzyka albo inne multimedia zawsze są czyste, szczegółowe, nie ma znaczenia, na jakim poziomie głośności aktualnie się znajdujemy. Nie zauważyłem też większej zmiany w aspekcie dźwięku względem Galaxy S dwadzieścia, może dźwięk okazał się jedynie taki odrobinę pełniejszy. Jestem zdania, że pewna wada to basy, cały czas brakuje lepszej głębi, a także lepszego podbicia tonów niskich. Poza tym głośniki w tym modelu są znakomite, natomiast uważam, że przykładowo iPhone dwanaście na tym polu jest nieco lepszy. Bateria to pięć tysięcy miliamperogodzin, czasu ładowania do pełna niestety nie mogę Wam podać, dlatego że ładowarki w zestawie nie ma, a podawanie tej wartości z ładowarki, która nie pochodzi od Samsunga, nie będzie do końca miarodajne. Co do wyników uzyskamy trzy i pół, cztery, maksymalnie siedem godzin pracy na ekranie, szczególnie kiedy aktywne jest wyższe odświeżanie, sieć komórkowa, do tego skalowanie Q H D plus, to wtedy bateria niesamowicie szybko ucieka. Testy oczywiście wykonywałem dla wyższego odświeżania, nie ma sensu inaczej używać tego telefonu, natomiast polecam skalowanie Full H D plus. Stanowi to taki złoty środek, aby zachować znakomite animacje systemowe, a także zadowalający czas pracy. Mamy jeszcze ładowanie indukcyjne osiągające maksymalnie piętnaście watów, do tego ładowanie zwrotne PowerShare pozwalające naładować baterię słuchawek albo zegarka. Wydajnościowo na pokładzie znajduje się nowy Exynos dwa tysiące sto, do tego dwanaście albo szesnaście gigabajtów ramu. Wbudowana pamięć to U F S trzy jeden, zatem jest ona bardzo szybka. Natomiast jak wspominałem, nie możemy tego rozbudować przy pomocy karty microSD. Dostajemy tutaj Bluetootha pięć dwa, oczywiście N F C do płacenia. Mamy także pięć G, system to Android jedenaście zaopatrzony w nakładkę One U I trzy jeden. Samo działanie systemu oceniam jako znakomite, każde wykonywane zadanie, każda operacja odbywa się bardzo szybko. Nie ma tutaj szans, abyśmy zobaczyli klatkowanie i to mi się spodobało. Wymagająco rozbudowane gry to żadne wyzwanie, uzyskamy oczywiście najwyższe detale. Nowy Exynos dwa tysiące sto to na pewno dużo lepsza jednostka, nie odstaje aż tak bardzo od Snapa osiemset osiemdziesiąt osiem, z tym, że nagrzewanie się obudowy cały czas występuje, ale w dużo mniejszym stopniu. Natomiast kiedy wykonujemy na telefonie bardzo wymagające zadanie, czyli filmowanie osiem K, edytowanie zdjęć albo granie, to dopiero wtedy wyczujemy, że obudowa na tyle staje się ciepła, natomiast nie osiąga aż tak wysokiej temperatury jak w Galaxy S dwadzieścia. W takim typowym użytkowaniu, czyli mail, przeglądanie sieci, Face'a albo Instagrama, obudowa czasem tylko może być dosłownie odrobinę cieplejsza, w zasadzie letnia, dlatego nie uznaję tego za wadę. W aparacie nastąpiły pewne znaczące zmiany. Bazowy obiektyw ma sto osiem megapikseli f jeden osiem, zapewnia szybko działający laserowy autofokus z wykrywaniem fazy, do tego znakomita stabilizacja optyczna. Kolejny ma pole widzenia sto dwadzieścia stopni, a nowością jest autofokus Dual Pixel w tym aparacie, to uważam w ogóle za doskonałe rozwiązanie. Dostajemy na pokładzie dwa obiektywy telezoom, każde to dziesięć megapikseli, to oznacza, że uzyskamy tutaj dziesięciokrotne, a także trzykrotne powiększenie optyczne.
Te aparaty mają nawet stabilizację optyczną i ponownie autofokus Dual Pixel. Wykonywane zdjęcia w ciągu dnia to rewelacyjny poziom. Zobaczymy, że fotografie są niezwykle szczegółowe, zwłaszcza kiedy mają sto osiem megapikseli. Barwy jak zwykle u Samsunga okazały się delikatnie podbite, ale mi się to bardzo spodobało. Na pewno nie ma efektu, że są zbyt podbite. Fajnie, że działanie automatyki aparatu jest takie zbalansowane, dzięki temu każde zdjęcie wygląda doskonale. Oczywiście nie ma tutaj szansy, aby jasne obiekty, przykładowo niebo, były przepalone. Nawet powiem, że przy słonecznej pogodzie niebo zawsze jest na zdjęciu idealnie niebieskie. Możemy też uzyskać bardziej stonowany wygląd zdjęcia, musimy wtedy wyłączyć wykrywanie scen, ale raczej bym tego nie robił, dlatego że automatyka działa perfekcyjnie. Do tego znakomicie działający automatyczny H D R to oznacza, że jasne oraz ciemniejsze elementy zdjęcia są po prostu wyważone. Zobaczymy, że zdjęcia z każdego aparatu są do siebie podobne, jeżeli chodzi o to, jak działa automatyka, jak dobierane są ustawienia, przykładowo temperatura barwowa, i to mi się też spodobało. Natomiast doskonałe rozwiązanie to autofokus Dual Pixel dla pola widzenia sto dwadzieścia stopni. Cieszy mnie, że w końcu Samsung to zapewnia. Możemy wykonywać przepiękne zdjęcia w ramach większego pola widzenia, z tym, że w bliższym ujęciu, a także ze świetnie wyglądającym rozmyciem tła. Zdjęcia z tego obiektywu są szczegółowe i na pewno każdemu się spodobają. W tym roku Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra dostał dwa obiektywy telezoom i to uważam za kolejne świetne posunięcie. Mamy dwa poziomy, gdzie uzyskamy powiększenie optyczne, czyli dziesięciokrotne oraz trzykrotne. W jasnym otoczeniu każdy telezoom zapewnia całkiem dobre szczegóły, jedynie przy dziesięciokrotnym zobaczymy, że automatyka działa nieco agresywnie. To oznacza, że pewne szumy mogą występować, ale i tak te zdjęcia wyglądają naprawdę ładnie. Zadowalające efekty są nawet gwarantowane nocą. Nowością jest funkcja Zoom Lock, pozwala zablokować przy większym powiększeniu kadr na wybranym obiekcie. Musimy tylko przytrzymać dłużej palec na ekranie w miejscu, gdzie chcemy zablokować pozycję i muszę przyznać, że działa to naprawdę sprawnie. Możemy oczywiście skorzystać z powiększenia hybrydowego sto razy, natomiast uważam, że jakościowo najlepsze zdjęcia wykonamy najwyżej do dziesięciokrotnego powiększenia. W nocy nasze zdjęcia są raczej stonowane, automatyka nie stara się na siłę sprawić, aby były super jasne i to mi się ponownie spodobało. Szczegóły są w miarę dobre, ale czasem zauważymy pewne szumy. Jestem zdania, że chociażby iPhone dwanaście wykonuje lepsze zdjęcia nocą. Selfie okazały się mega szczegółowe, mają na pewno fajne, stonowane barwy. Dynamika stoi na bardzo wysokim poziomie, fajnie, że możemy też dokonać zmiany, czy ton zdjęcia selfie ma być naturalny, czy też jasny. Nagrywane filmy są szczegółowe, znakomicie wypada stabilizacja optyczna, do tego stonowane, ale jednak nieco podbite barwy, z tym, że przekłada się to na ładny wygląd filmu. Możemy jeszcze nagrywać filmy osiem K, z tym, że maksymalnie uzyskamy dwadzieścia cztery klatki na sekundę. To oznacza, że takie nagrania raczej nie są super płynne, do tego występuje krop obrazu. Natomiast gwarantowane są niesamowite szczegóły, choć osobiście wolę nagrywać filmy cztery K. Całości dopełnia rozbudowany manualny tryb nagrywania filmów znany z Note'a dwadzieścia. Przechodzimy do podsumowania. Nowe Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra to bardzo udana ewolucja, nawet mogę powiedzieć, że pod wieloma aspektami to doskonałe urządzenie.
Bardzo mi się spodobało, że Samsung dokonał zmiany wyglądu, w końcu ten telefon wygląda ładnie, matowe wykończenie na tyle to fajne rozwiązanie. Do tego wyspa na aparaty została dosyć pomysłowo zaprojektowana i na pewno może się podobać. Mamy na pokładzie naprawdę rewelacyjny ekran, szybkie działanie systemu, dobre wykonanie obudowy, no i też nowy Exynos dwa tysiące sto nie nagrzewa się aż tak bardzo. Znakomite wrażenie robi też aparat, w końcu dostajemy obiektyw o większym polu widzenia, który ma szybki autofokus dual pixel. Możemy wykonywać dzięki temu świetne zdjęcia w takim bliższym ujęciu, ale z tym efektem obiektywu szerokokątnego. Możemy też skorzystać z dwóch obiektywów telezoom, zapewniają trzykrotne albo dziesięciokrotne powiększenie optyczne. To jest kolejne mega fajne rozwiązanie. Zatem jeżeli szukacie telefonu, który ma wykonywać super zdjęcia, to może być propozycja dla Was. Wady oczywiście występują z tym, że nie są one poważne, szkoda, że do zestawu nie została dołączona ładowarka i raczej nie do końca kupuję argumentowanie tego chęcią zadbania o środowisko. Chodzi zapewne o to, żeby nieco zaoszczędzić. Nie możemy też rozbudować pamięci, natomiast cała reszta składa się na naprawdę świetnego flagowca. Dzięki za obejrzenie, czekam oczywiście na Wasze opinie w komentarzach. Dajcie znać, jak oceniacie nowego Samsunga Galaxy S dwadzieścia jeden Ultra. Zapraszam do polajkowania tego filmu, jeżeli Wam się podobało. Zachęcam jeszcze do zostawienia suba, abyście pozostali na bieżąco z tym, co się dzieje na kanale moreleTV, a tymczasem do zobaczenia.